Siostry i bracia, mamy 5 zmysłów, choć niektórzy wyliczają ich więcej. Wzrok pozwala nam na widzenie rzeczy, kolorów, kształtów, ruchu. Możemy ocenić odległości, znajdować przeszkody. Przydaje się bardzo wzrok. Mamy też słuch. Dzięki niemu odbieramy dźwięki, rozumiemy mowę, możemy cieszyć się muzyką. Dobrze jest słyszeć. Węch i smak doceniamy, gdy zachorujemy na COVID. Dotyk pozwala nam czuć fakturę, temperaturę, nacisk, wibracje. Pozwala nam też czuć i przeżywać obecność najbliższych. Generalnie wszystko to, wszystkie te nasze 5 zmysłów daje nam orientację. Gdy słabnie jakiś nasz zmysł albo tracimy go zupełnie, to stajemy się zagubieni, zdezorientowani. Trudne się stają najprostsze nawet czynności. A czy można z jakiegoś zmysłu zrezygnować dobrowolnie? Ktoś postanawia, że dzień i noc nosić będzie czarną opaskę na oczach. Jeśli ktoś to zrobi na jakiś czas, w ramach ćwiczenia, by rozszerzyć swoją wyobraźnię i lepiej poczuć, lepiej zrozumieć problemy ludzi niewidomych, to wszystko okej. Trudno nam jednak wyobrazić sobie sytuację, że ktoś tak po prostu chce zrezygnować ze wzroku czy słuchu. W dzisiejszej Ewangelii jest o słuchaniu. Owce słuchają Jego głosu, głosu pasterza. Idą za tym głosem, ten głos ich prowadzi. Znają ten głos i ufają mu. I znowu mamy to samo. Słyszenie głosu daje orientację. Bez głosu owce są zagubione. Z tym tylko, że Ewangelia dzisiejsza wcale nie jest o owcach i pasterzu. To tylko obraz, przenośnia. Ta Ewangelia jest o nas, o wiernych i o Bogu. Owcą jest każdy z nas, pasterzem jest Jezus. I znowu wróćmy z pytaniem, czy można dobrowolnie zrezygnować z używania jakiegoś zmysłu? I tu okazuje się, że można. Bóg mówi do człowieka. Mówi do mnie, mówi do ciebie.
Czy słyszymy Go? Czy słuchamy Go? Czy chcemy słyszeć? Czy w ogóle jesteśmy tym zainteresowani? Wielu z Was, to cieszy, odkrywa piękno i moc Ewangelii. Wielu z Was słyszy głos i idzie za tym głosem. To dobrze, to bardzo dobrze. Wielu jednak, nie wiem, jakie to procenty i nie wiem, kto konkretnie. Wielu jednak dalej nie są tym zainteresowani. Głusi są na Boże Słowo. I nie wiem, jakich argumentów użyć, nie wiem, jak przekonać, jak zachęcić. Halo, ludzie. Bóg mówi do człowieka, a my możemy to usłyszeć. Mówi do nas w Ewangelii. Nawet jeśli nie wszystko pojmiemy od razu, to i tak to, co pojmiemy, pomoże nam w życiu, będzie przydatne. Gdy mówię o obowiązku czytania i poznawania Pisma Świętego, to nie nakładam jakiegoś bezsensownego ciężaru, ale wzywam do tego, by sobie życie uprościć. Wzywam, by pomóc samemu sobie. Zobaczcie, gdy ruszamy samochodem w drogę, jakąś daleką, nieznaną, to wcześniej patrzymy w mapy, to włączamy GPS, a najlepiej jedno i drugie. Patrzymy też na znaki, drogowskazy. To bardzo racjonalne działanie. Gdy z tego rezygnujemy, to narażamy się na błądzenie, stratę czasu i nadmiarowe zużycie paliwa. Korzystajmy z GPS-u, map, patrzmy na znaki. I tak samo korzystajmy z Ewangelii. Słuchajmy głosu Boga. Dajmy się poprowadzić. Oszczędzimy sobie rozczarowań, błądzenia i straty. Każdy z Was w domu ma Pismo Święte. Jeśli nie masz, to przyjdź do mnie, dostaniesz. Nie będziesz mógł zapłacić, to dostaniesz za darmo. Bóg mówi. Jeśli tego jeszcze nie robiłeś, to teraz zacznij go słuchać. Zacznij czytać i poznawać Pismo Święte. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, to zacznij od Ewangelii. Bóg mówi do ciebie i możesz Go usłyszeć. Amen.